Tak się zastanawiam, skąd wy jeszcze będziecie potrafili przyjechać. W tym przypadku Holandia i dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów na kółkach, żeby zrobić serwis u mnie. Krótko mówiąc, czyste szaleństwo. E, ale e, znając wasze niecne plany, podejrzewam, że ten rekord jeszcze będzie e, pobity. E, co do motocykla. Honda Crossrunner ze sławetnym silnikiem z V F R-ki osiemset V-Tec. Tu mamy rocznik dwa tysiące czternasty, przebieg pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca. No i e, generalnie robimy taki grubszy przeglądzik przed wyprawą na Bałkany. Tutaj właściciel chce sobie objechać Bałkany, chciał sprzęta e, dopieścić. Mm, I teraz tak, jeżeli chodzi o zakres przeglądu, to tak, wszystkie płyny, e, wiadomo, filtr, świece, e, sprawy mm, tutaj jeżeli silnikowe, to zaglądamy oczywiście do zaworów, rozrządy, jeżeli w miarę jest oryginalny przebieg, to raczej nie, bo w V T kach te rozrządy potrafią się bardzo fajnie trzymać. E, no wiadomo, synchronizacja, sprawdzenie przepustnic, e, jak nie, to umycie. E, I co jeszcze? Mm, oponki, przód, tył, mimo że są w miarę świeże i jeszcze nie najgorsze, ale właściciel przed wyjazdem chce mieć e, komplet nóweczek, już zamówione, już do mnie e, jadą. E, I cóż jeszcze takiego? Łożysko główki ramy. E, tutaj było robione zawieszenie, już było czuć, że kierownica wpada w ten martwy punkt i faktycznie tak się dzieje, także do roboty od razu łożysko główki ramy. E, zawieszenie zrobione w miarę na świeżo, chyba w tym roku nawet było robione. Także z zawiechą spokój, zrobimy łożysko główki ramy i tyle. Jak widzicie, motocykl w miarę dzielnie się trzyma, bez wycieków, bez zapoceń. Jeżeli chodzi o tarczę, to jest ok, ale jak widzę, tarcze fabryczne raczej nie są i były wymieniane. Zobaczmy drugą stronę. Coś mi się tak wydaje, że tarcze już były e, wymieniane. O, może krzywe, może coś, kto tam wie. Ogólnie motocykl trzyma się bardzo, bardzo przyzwoicie. Zero wycieków, zero zapoceń, jakichś, nie wiem, nalotów rdzawych. No zresztą sami widzicie.
Sądząc po masie, jest szansa, że jeszcze to jest masa fabryczna i nikt tu wcześniej nie zaglądał. Motocykl wyposażony w Quick Shiftera. Nawet nie wiem, co to za firma, ale działa bardzo, wam powiem, bardzo przyzwoicie. Quick Shifter naprawdę zmienia biegi płynnie e, i gładko. Także e, do sprawdzenia jeszcze napęd, ale już tak wstępnie patrzyłem, że chyba tragedii z nim nie ma i spokojnie e, jeszcze e, posłuży. Także cóż, taki większy przeglądzik. Klocki były wymieniane, tył, przód. E, I tyle. Po prostu trzeba zrobić taki porządny, grubszy przeglądzik e, po tych pięćdziesięciu pięciu tysiącach, bo za wiele to tu moim zdaniem nie było zaglądane wcześniej, oprócz takich tematów e, olejowych, fil-, filtrowo-olejowych, o tak to nazwijmy. Mm, e, wydech jakiś mocno uciążliwy nie jest. Właściciel nie narzeka, także nawet w trasie i na takim sobie śmiga. Bardziej mi się podoba w oryginale. Eee, no i tyle. Dobra. Sprzęcik na serwis. Porozbieramy, pozaglądamy i będziemy wiedzieli, jak sprawa pod czapkami wygląda. I o tym, e, i o tym Was, mam nadzieję, za chwilę, jak to dla Was poinformuję. To co? Ja klucze w dłoń, trochę rozbierania, bo i gmole, które bardzo kocham, będzie trzeba również poodkręcać, eee, żeby tu się dostać, pościągać owiewki i, i tyle. Dobra, nie ma co tutaj narzekać, kombinować, tylko bracie za robotę. Widzimy się za chwilę. To jak sprawy się mają? Ano walka z wiatrakami, a raczej z V T kami. Czyli kilkukrotny demontaż, montaż, pomiary i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu yy, dojdziemy do tego, yy, co potrzebujemy. Yy, słuchajcie, jeżeli chodzi o silnik, to tak, łańcuszków się nie czepiamy, naprawdę bardzo ładne, sztywne i zostają. Yy, jeżeli chodzi o przepustnice, słuchajcie, przepustnice są, yy, no są brudne, no co tu dużo mówić, zaolejone, brudne. O, zresztą wszystko widać i z zewnątrz, i wewnątrz, i wtyczki, i tutaj te kanały ssące. No to jest, yy, to są przepustnice, które się kwalifikują ewidentnie do mycia. Mm, jeżeli chodzi o zawory, to niestety No jak widzicie, ile było walki, żeby w ogóle to pomierzyć i dojść do czegoś. I wygląda to tak, jak na złość. Wszystkie ssące regulowane na płytkach trzymają się pięknie. Zresztą te na, na szklankach, czyli V T ki też trzymają się pięknie. Natomiast jeżeli chodzi o wydechy, no tam coś, coś poprawiałem. Poprawiałem jeden wydech, gdzie on tu jest? E, Nie, przepraszam, poprawiałem jeden ssący na płytce. e, Ale to tam bzdura, bo był na granicy, bo jest od zero przecinek siedemnaście. Natomiast V T ki standardowo do poprawy. I tak, na tylnych cylindrach po jednym zaworze do poprawy, już są poprawione. I na przednich cylindrach, na cylindrze czwartym jeden V T do poprawy, czyli łącznie trzy szklanki. I niestety zbiega się to tak, że tych szklanek, jak widzicie, w zapasie mam mnóstwo, bo zawsze tutaj zostają, ale one są bezużyteczne, bo niestety zawsze muszą wpaść nówki dużo, dużo e, cieńsze, żeby po prostu e, ten luz zwiększyć, bo luzy się na V T kach o dziwo zawsze zacieśniają, gdzie pracują dużo mniej te V T ki, to niestety zawsze V T ki są do poprawy. Także trzy szklanki, dwieście piętnaście złotych sztuka i tak to wygląda. Mam ich tu zamówionych ogrom naprawdę, bo już wiem, jakie standardowo szklanki są potrzebne. Gdzieś tu są jeszcze, o, kolejne szklaneczki. Wszystko niestety z oryginału, z zamienników brak, a i zamiennika bym się bał e, tutaj wkładać. Jak widzicie, wszystkie uszczelki i pod e, mostki, bo tak, przychodzą tutaj, jak wiecie, pod kanały świec, pod system dopalania pod mostki, pod system dopalania nad mostki i tutaj też w kanały świec od góry przychodzą uszczelki, także to wszystko jest, proszę bardzo, dopalanko od dołu i gdzieś jest dopalanko od góry. O, to są te grubsze, także wszystko, wszystko mamy, łącznie z rozrządami, gdyby były potrzebne. No wszystko, wszystko tutaj mam, całe komplety, e, bo, bo wiadomo, lepiej to mieć niż później czekać bardzo, bardzo długo. Moja prośba, jak już zakładacie sobie gmole, przesmarujcie te śruby, naprawdę. Dokręcacie, dokręcamy z odpowiednim momentem, wszystko ok. Parę czy kropelek oleju, czy smaru troszeczkę tutaj dać, żeby później nie niszczyć tych gwintów, bo to naprawdę nie wygląda dobrze i można sobie gwinty zniszczyć. Odkręca się tak, tak sobie, takie pordzewiałe, albo nie daj Bóg ktoś jeszcze da na klej, no to wtedy już mamy po gwincie w tym e, modelu. Wiem, bo przerabiałem. E, żeby dojść z tyłu do napinacza, no niestety trzeba tutaj cały set zdemontować. No i tak to wygląda. Przód już mamy ogarnięty, poskładany, pomierzony, płytki popodmieniane, a tutaj zobaczcie, tu już finalnie tak naprawdę trzeba sobie tylko to wszystko, jak jest e, teraz miejsce na to doczyścić, do, doprowadzić to do stanu już takiego, jak ma być. Powkładać sprężyny, bo sprężyny muszą w V T ki wejść. Tak wygląda szklanka z takim systemem V T K właśnie w takim zaworze. No a tak wygląda zwykła z płytką. Tak wam tylko zdemontowałem, żeby pokazać, jak to, jak to yy, wygląda. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Przepustnice. Nie wiem czemu. Były bardzo lekkie dokręcone. Bardzo lekko dokręcone i zobaczcie, gdzie aż się syf nazbierał. Yy, niebezpiecznie i pewnie troszkę go tam zassało. Nie wiem, dlaczego były tak lekko dokręcone. Yy, I to nie, że tu mi się to na, napruszyło absolutnie. Z tej strony po prostu aż do tego momentu cały, cały kurz i syf się dostawał. Jak widać, wtyczki od wtrysków też wszystko takie troszkę już przy, przybrudzone. Zobaczcie, tam też już tak średnio. No ale motocykl jeździ, troszkę już sobie gdzieś w takich warunkach pojeździł i jest co jest. Także przepustnicę do mycia, a ja sobie tu to doczyszczę, poskładam. Już będę miał górę przygotowaną. Tam mamy dopalanko. Yy, tu też wszystko do mycia, do składania, do powkładania sprężyny i tyle. Także tu już nie ma co. Bierzemy byka yy, za rogi, świece, powiem wam, a nawet już nie pokazuję, ale naprawdę nie były najgorsze. Ale właściciel chce nowy filtr powietrza również całkiem spoko, no ale już powiedzmy do wymiany na trasę niech będzie. Także to wszystko domówione, tam już leżą nowe oponki, jak widać, do podmiany. Wszystko w swoim czasie. Jeszcze trochę pracy, jeszcze trochę pracy, ale najgorsze, czyli te zawory, kilkukrotny montaż, demontaż mamy wyprowadzony. Dobra, do dzieła, widzimy się po drodze. No to co, rozgrzewamy sprzęta. Słuchajcie, czekaj. Bo kluczyki, kluczyki są e, przy kanapie. Dobra, zobaczmy, co będzie, jak będzie. Pogasły kontrolki niegrzeczne i uwaga. Dobra, ja sobie go odpowietrzę.
No i standardowe wygrzewanko, jak widać. Te odgłosy to normalna sprawa. No niech pracuje, niech się grzeje. Dobra, niech się wygrzeje, niech się rozgrzeje. Będziemy stroić. No dobra, podłączone, yy, dopalanko zaślepione, yy, map sensor podłączony tak jak sobie serwisówka życzy, bo troszkę mu tu zakłócamy pomiary. Eee, no i co? I sprawdzamy, co mu tam w duszy gra, ale wydaje mi się, że będzie ok. Uwaga. No tak, on będzie troszkę gaz, bo ma nie takie parametry jak powinien. Podkręcimy mu troszkę. Też nie będzie co regulować, już widzę.
Dobra, chwilę się pobawię, dopieszczę i widzimy się za chwilę. Chodził tak koślawo, bo mi się podciśnienie yy, zsunęło. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz. Uwaga. O. I mamy to tysiąc dwieście. Dobra, stroimy do trzeciego cylindra. Dajcie mi chwilę. Patrzcie, nic więcej. I stroimy do cylindra czwartego. Powiedziałem chyba do trzeciego. Wszystko w temacie. I po sprawie. Zaczyna kropić, ale może jeszcze coś zdążymy. Błędy. Nie odnaleziono błędów, proszę bardzo.
No i dobra, wszystko w temacie. A ja tyle co po jeździe e, próbnej. E, świeże oponki, plus nie do końca przeschnięta nawierzchnia, bo całkiem niedawno mocno lało. To naprawdę nie jest do końca e, dobry pomysł, także trzeba uważać w takich warunkach, jak się wyjeżdża na takich świeżynkach, bo można sobie zrobić krzywdę. Także tutaj naprawdę przestrzegam. Ja nie miałem innego wyjścia, bo musiałem dzisiaj przetestować motocykl, bo jutro będzie najprawdopodobniej odbierany, więc musiałem być pewny, że motocykl jest w stu procentach sprawny i można po niego przyjeżdżać. Jak widzicie, motocykl troszeczkę się ubrudził przy tych testach, bo jest naprawdę miejscami bardzo mokro, szczególnie w lasach, w zacienionych gdzieś tam odcinkach. No ale to nie problem, sprzęta się opłuka, cóż zrobić. Taki mamy w tym roku klimat, nie inny, jak mawiał klasyk. Mm, I to tyle. E, Cóż można powiedzieć e, po jeździe testowej? Ano, maszynka działa jak Honda chciała. Zobaczmy, jak ona tutaj... O, jeszcze mi karta pacjenta aż od tych przygazówek poleci. No cóż, sprzęcik jeździ bardzo fajnie, bardzo płynnie. No całość działa bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o zawory, to patrzcie, karta pacjenta już przygotowana. Się pomyliłem, bo V-kami oznaczałem zawory z układem V-tek. Ta V-ka ma być tu. Także do poprawy były trzy V-teki. Tutaj jeszcze niedużo wyszedł poza zakres, ale zobaczcie. V-tek ma od zero dwadzieścia siedem do zero czterdzieści trzy. Bardzo duży zakres, a mimo to i tak się dość sporo zacieśnił. Tu też lepiej nie było. No niestety te V-teki, mimo iż działają mniej od zwykłych zaworów, jakoś mają tendencję do zacieśnienia i to praktycznie w każdym sprzęcie, który przeglądam, zauważam właśnie ten temat, że V-teki się zacieśniają, a to jest niestety niebezpieczne, dlatego warto tam zaglądać. No niestety kosztują te V-teki, no ale yy, jest jak jest. Zakres spory, a i tak się nie mieszczą i trzeba to yy, korygować. Także karta pacjenta przygotowana, fakturki, wszystko tutaj yy, dopięte. Yy, no i co, jak widzieliście, ogarnięty sprzęcik rozrządowo, zaworowo, płynowo, yy, świecowo, filtrowo, wszystko, wszystko łącznie ze świeżymi yy, oponami. Także myślę, że na Objechanie Bałkanów, sprzęcik gotowy i objedzie bez problemu Bałkany i nie jedne inne wyzwania, bo, mm, bo naprawdę nie ma się czego przyczepić. Jakieś tam drobnostki, jak widzieliście, były do poprawy, nawet te niebezpiecznie słabo dokręcone przepustnice i gdzieś tam troszkę brudu podsysało. Miejmy nadzieję, że nie za dużo. I tyle. Także cóż, cóż tu więcej mówić. Sprzęcik ogarnięty, wyprowadzony i niech, e, niech służy właścicielowi dzielnie i wiernie. Tej wersji się trzymajmy. Po, prze, po przejechaniu, jak widać, wszędzie sucho, czysto, nigdzie żadnych zapoceń nie zaobserwowałem, także e, jest nadzieja, że będzie, e, że będzie wszystko ok. Także właściciel może sprzęta odbierać i to chyba jutro, także e, odbierać. Jeszcze chwilę sobie tu pojeździ, żeby sprawdzić sprzęt, bo to tak po takim dużym serwisie od razu wsiadać, jechać daleką drogę nie polecam. Warto paręset kilometrów zrobić, tak jeszcze dla sprawdzenia, że wszystko jest ok i dopiero gdzieś sobie tam dalej wyruszać. Mm, także sprzęcik do oddania. A my co? A my bierzemy się za kolejne tutaj, e, za kolejne sprzęty, za kolejne jakieś tam duże serwisy. Także na pewno gdzieś się tam niebawem e, zobaczymy. No to co? E, ja się z wami żegnam i pewnie niedługo e, zawitamy z jakimś nowym materiałem. To co? Do zobaczyska, trzymajcie się i korzystajcie jeszcze z, z pogody, bo to już wrzesień, klimat mamy jaki mamy, więc e, może być jesień bardzo ładna, a może zacząć się naprawdę paskudna plucha, czego sobie oczywiście nie życzymy. To co? Do następnego sprzętu. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.